To jest ta kwestia podstawowa. Putin, proszę Państwa, proszę się rozsiąść, Tomasz Gryguć, agent polski. Człowiek, któremu leży dobro Polski na sercu i interes narodu i państwa polskiego przede wszystkim. Przede wszystkim zacytuję Państwu, bo tego nie usłyszycie, prze, przemówienie Putina, które wygłosił na dziesiątej Moskiewskiej Konferencji Bezpieczeństwa Międzynarodowego szesnastego sierpnia. Proszę posłuchać uważnie, co ten człowiek mówił, dobrze? Nie mówił rzeczy odkrywczych, ale na pewno w porównaniu z tym chłamem, który słyszycie w mainstreamie, warto posłuchać rzeczy, które w porównaniu z tym chłamem brzmią nietuzinkowo. Pan Putin, szesnastego sierpnia, Moskwa. Przemówienie. Sytuacja na świecie zmienia się dynamicznie, kształtuje się świat wielocentryczny i coraz więcej krajów i narodów wybiera drogę wolnego, suwerennego rozwoju w oparciu o swoją tożsamość, tradycje i wartości. Tym obiektywnym procesom przeciwdziałają zachodnie globalistyczne elity, czyli gady, prowokując chaos, podsycając stare i nowe konflikty, realizując tak zwaną politykę powstrzymywania, a w rzeczywistości podważając wszelkie inne alternatywne, suwerenne drogi rozwoju. W ten sposób starają się ze wszystkich sił zachować hegemonię i władzę, która wymyka się im z rąk, próbując utrzymać kraje i narody w ucisku neokolonialnego porządku. Ich, e, hegem, ich hegemonia oznacza stagnację dla całego świata, dla całej cywilizacji, obskurantyzm i zniesienie kultury. Kultury oznacza po prostu neoliberalny totalitaryzm, w którym my zdychamy. Używania, używane są wtedy, mówił dalej pan Putin, używane są wszelkie środki. Stany Zjednoczone i ich wasale w sposób rażący ingerują w wewnętrzne sprawy suwerennych państw. Organizują prowokacje, zamachy stanu, wojny domowe, groźby, szantaż i naciski. Tym próbują zmusić niepodległe państwa do uginania się do ich woli, do życia według obcych im zasad. A wszystko to odbywa się w jednym celu: aby utrzymać swoją dominację, model, który pozwala pasożytować na całym świecie, tak jak to było wieki wcześniej, a taki model można utrzymać tylko siłą. Czy nie piękne i prawdziwe słowa pana Władimira Putina? Kreml mówi, Kreml w waszym, głos Kremla w waszym domu. Dalej mówił pan Putin. Dlatego tak zwany kolektywny Zachód celowo niszczy system bezpieczeństwa europejskiego i tworzy nowe sojusze wojskowe. NATO przesuwa się na wschód, budując swoją infrastrukturę wojskową, w tym rozmieszczając systemy obrony przeciwrakietowej i zwiększając zdolności uderzeniowe sił ofensywnych. Innymi słowy, obłudnie deklaruje, że, e, że wynika to z potrzeby wzmocnienia bezpieczeństwa w Europie, ale w rzeczywistości dokładnie dzieje się odwrotnie. Jednocześnie propozycje przedstawione przez Rosję w grudniu ubiegłego roku, omawiane przeze mnie tutaj na wielu kanałach, w sprawie wzajemnych środków bezpieczeństwa zostały po prostu po raz kolejny zignorowane. Aby utrzymać swoją hegemonię, Stany Zjednoczone potrzebują konfliktów, dlatego dla narodu ukraińskiego przygotowali los mięsa armatniego. Zrealizowali projekt antyrosyjski, przymknęli oko na rozprzestrzenianie się ideologii neonazistowskiej, na masowe mordy mieszkańców Donbasu, pompowali i nadal pompują reżim w Kijowie bronią i w tym bronią ciężką. W tych okolicznościach zdecydowaliśmy się my, Rosjanie, mówi dalej Władimir Putin, przeprowadzić specjalną operację wojskową na Ukrainie w pełnej zgodności z Kartą Narodów Zjednoczonych. Cele tej operacji są jasne i precyzyjnie określone. Ma ona zapewnić bezpieczeństwo Rosji i naszym obywatelom, chronić mieszkańców Donbasu przed ludobójstwem. Sytuacja na Ukrainie pokazuje, że Stany Zjednoczone starają się przedłużyć ten konflikt. W ten sam sposób działają, podsycając potencjał konfliktów w Azji, Afryce i Ameryce Łacińskiej. Jak wiadomo, ostatnio Stany Zjednoczone po raz kolejny celowo próbowały dolać oliwy do ognia i zdestabilizować sytuację w regionie Azji i Pacyfiku. Wizyta słynna wiedźmy Pelosi na, w Tajwanie. Amerykańska przygoda z Tajwanem to nie tylko podróż nieodpowiedzialnego polityka, ale część celowej, świadomej strategii Stanów Zjednoczonych służącej destabilizacji i chaosu w regionie i na świecie. Bezczelna demonstracja braku szacunku dla suwerenności innych krajów i ich międzynarodowych zobowiązań. Postrzegamy to jako starannie zaplanowaną prowokację, powiedział Putin. I dalej. Oczywiste jest, że za pomocą takich działań zachodnie globalistyczne elity, zachodnie globalistyczne elity między innymi próbują odwrócić uwagę własnych obywateli od ostrych problemów społeczno-gospodarczych, spadające, spadającego standardu życia, bezrobocia, ubóstwa, deindustrializacji na Zachodzie i w Stanach Zjednoczonych przede wszystkim. Zrzucić własne nie, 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 zrzucić własne niepowodzenia na inne kraje, Rosję, Chiny, kraje, które bronią swojego punktu widzenia, budują suwerenną politykę rozwoju, nie, pod, pod, nie podporządkowując się dyktatowi ponadnarodowych elit. Widzimy również, że kolektywny Zachód stara się rozszerzyć swój system blokowy na region Azji i Pacyfiku, analogiczny do NATO w Europie. W tym celu powstają agresywne sojusze wojsk politycznych, takie jak AUKUS. Tylko wielocentryczny układ zmniejszy napięcia w świecie, przezwycięży zagrożenia i ryzyka w sferze wojskowo-politycznej i zwiększy poziom zaufania, mówił Putin. Po raz kolejny era jednocentrycznego porządku świata staje się przeszłością. Bez względu na to, jak bardzo beneficjenci obecnego modelu globalistycznego trzymają się zwykłego stanu rzeczy, jest on skazany na zagładę. Zmiany geopolityczne o skali historycznej idą w zupełnie innym kierunku. Sami ocencie, ile w tym jest mm, nieodpowiedzialnej mowy tyrana czy człowieka, który mm, jest członkiem elit, które bardzo trzeźwo, zdroworozsądkowo oceniają sytuację na świecie, właściwie wskazując rozkładane akcenty i rozkładane akcenty, gdzie kto jest wrogiem, jakie są prawdziwe intencje poszczególnych poszczególnych graczy. Ja już nie mówię o tych biedaczkach warszawiwskich, bo ci to w ogóle nie, nie mają czasu, przecież oni muszą tutaj zarabiać na życie nad Wisłą, na polińskich terytoriach mandatowych, na polińskich terytoriach e, przemarszu. I jeszcze dodatkowo jest kolejna rocznica paktu Ribbentrop-Mołotow, paktu Hitler-Stalin. E, przypomnę, Polacy, Beck zwłaszcza, nie sądził, żeby z tego paktu cokolwiek było, coś, cokolwiek by za, co za idioci. Wtedy w trzydziestym dziewiątym, kiedy już Polski właściwie nie było, to w Warszawie zakładali, że ten pakt Ribbentrop-Mołotow nie stanowi jakiegoś wielkiego zagrożenia. Zakłamywali rzeczywistość, Beck zakłamywał rzeczywistość, wiedział, że to jest już, już leci gilotyna z góry, ale twierdził, że i nawet polskie elity twierdził, że to nie stanowi takiego zagrożenia dla bezpieczeństwa polskiego, dlatego że dwie odmienne parareligijne systemy nie są w stanie współpracować ze sobą, bo wierzyli, że coś takiego jak bycie bolszewikiem i bycie narodowym bolszewikiem to tak na poważnie to wszystko. To tak jak dzisiaj prawica i lewica i niektórym się wydaje, że tutaj nie ma, nie ma żadnej platformy do jakiegokolwiek porozumienia. Zawsze jest to po pierwsze, a po drugie przecież te wszystkie hagady, te wszystkie plastry, te wszystkie kody to są przecież wrzuty dla kurczaków, żeby zajmować im głowy. I nie przypadkiem pan Stalin, witając pana Joachima von Ribbentropa na Kremlu dwudziestego trzeciego sierpnia, wyściskał się z nim prawie jak nasz Andrzej, doktor praw, z klaunem, pacynką amerykańską, narkomanem kijowskim. Wyściskał się pan Józef Stalin z panem Joachimem i powiedział: a to żeśmy się nawyzywali. Ile to teatru było w przeszłości, a teraz przystąpmy po prostu do interesów. I ten interes, ten interes jest prokurowany właśnie, konstruowany nad naszymi głowami na nas, bo największą, e, największe koszty i największą e, cenę zapłacą Polacy za tę całą zawieruchę amerykańską w naszym regionie. Polacy. I nie daj Bóg także Białorusini, bo Ukraińcy jakoś tam cwanem, świńskim swędem wyjdą na swoje. Największymi frajerami byli, są i będą zawsze Poliniacy. Polacy nie, ale Poliniacy. I ci renegaci, którzy tak jak w trzydziestym dziewiątym roku prowadzą w sposób fatalny polską politykę. Do widzenia.